Cześć kochani, e, przychodzę do Was z obiecanym filmikiem dotyczącym moich zakupów e, w Walii. E, jak już mówiłam, byłam w takiej podróży służbowej, no i miałam chwilę czasu akurat, żeby e, zrobić sobie pewne zakupy, czy tam na lotnisku, czy, czy już na miejscu. I tak, zaczniemy od moich zdobyczy paznokciowych, bo ich jest ich najwięcej. E, po pierwsze, rzecz, e, którą ja bardzo chciałam, na którą chorowałam od dłuższego czasu, to jest zestaw do Frencha od Nailene. I on zawiera taki jasny lakier do Frencha, jasny róż, e, flamaster do robienia białej końcówki oraz bazę, dość znaną wydaje mi się, dla tych, którzy siedzą w temacie, Acrylic Strong. Słuchajcie, jest to zestaw dla mnie po prostu super, ponieważ e, ja go już wypróbowałam. Co prawda dzisiaj nie przetrzymał e, mojego taplania się w piasku na plaży, <laughs> e, ale poza tym jest mega. Dlatego, że e, ten e, flamasterek jest idealny w użyciu, jest mega wygodny. E, te, ten biały lakier, on jest w zasadzie w taki, taka jakby farbka, on jest bardzo takiej delikatnej konsystencji. Wysycha praktycznie natychmiastowo, super szybko. Ten Acrylic Strong też bardzo szybko wysycha, ta, ten nawierzchniowy. I po prostu efekt tego Frencha nie dość, że szybko, to jeszcze genialny, genialny efekt. Także z tego jestem mega zadowolona. Następna rzecz. W Wielkiej Brytanii jest tak, że jeżeli gazeta jest dodatkiem jakimkolwiek, to nie zmienia to ceny gazety. Co jest super, bo u nas jest zupełnie inaczej, a poza tym nasze dodatki do gazet nie są zbytnio atrakcyjne, a tam są. Więc pierwsza rzecz to jest lakier miniaturka z Mavali. Taki granatowy odcień. On się nazywa Trinidad. Jeszcze go nawet nie rozpakowałam. Taki śliczny, piękny granat. E, następny lakier. E, to jest Leighton Denny. Ja go mam na paznokciach. Jak widzicie, to jest taka piękna czerwień, taka krwista, idealna, perfekcyjna. E, <laughs> tak mi się podoba ten kolor. E, klasyczna czerwień. E, Leighton Denny to są ogólnie lakiery z takiej średniej półki, dość dobre i słuchajcie, dla mnie ten lakier jest mega, ponieważ jest tak żywy, tak intensywny i świetnie napigmentowany. To jest tylko jedna warstwa. E, a tu jeszcze jest na tym ten Acrylic Strong i zobaczcie, jak one pięknie się błyszczą, po prostu wyglądają jak, jak hybryda. Następna rzecz To jest taki duet. Ja nie wiem, jak to się czyta. Ciate? Ciate? Nie wiem. Nie wiem, jak to się czyta. W każdym razie to są miniaturki, to są dość drogie lakiery, więc to są takie mniejsze wersje. Tutaj ma, mamy kuleczki do kawiorowego manicure, a tutaj mamy taki jasny, e, fioletowy, taki bezbzowy, <laughs> jak bez, e, kolor. Bardzo fajny zestaw, śliczny i jeszcze też nawet nie otwarty. I teraz dwa lakiery, które nie były już e, w gazecie, ale które sobie kupiłam. E, Mój pierwszy lakier z serii Nicole by O P I. E, Tutaj tego nie widać, w każdym razie to jest taka mega, mega ciemna e, oberżyna. Taki bardzo, bardzo ciemny fiolet. Niestety ja już nagrywam, jak jest ciemno, ponieważ e, w, nas, w nadchodzącym tygodniu nie będę miała za bardzo czasu, ponieważ przygotowuję się do chrztu e, mojej bratanicy, także niestety oświetlenie jest jak jest. E, I on się nazywa No Limits. I e, ostatni lakier Sally Hansen Sugar Coat. Taki śliczny, błyszczący, mieniący się niebieski. Jeszcze go nie próbowałam, on się nazywa Royal Icing. I Sugar Coat to jest taki, który zostawia matową, e, chropowatą warstwę, jak, jakbyśmy posypali paznokcie cukrem. No zobaczymy, jeszcze nie próbowałam. E, I jeszcze paznokciowo-dłoniowo e, krem do rąk, taki ogromny. E, Royal Bouquet Baylis and Harding. Ja kiedyś miałam krem z Baylis and Harding, taki mały, i bardzo mi on podpasił. I ten, słuchajcie, jest świetny. Przepięknie pachnie różami, jest bardzo, bardzo delikatny, nie jest w ogóle tłusty, więc używam go po prostu kilka razy dziennie, ponieważ nie przeszkadza mi w ogóle w funkcjonowaniu. I bardzo delikatnie, bardzo fajnie nawilża. E, kolejne dwie rzeczy w sumie teraz do makijażu. Też rzeczy, które były w gazetach. E, kredka, taka, taki flam, tak, taka kreda w zasadzie do... To jest do ust i teoretycznie do policzków. No ja nie widzę tego na moich policzkach. Natomiast do ust jest super, bo jest niesamowicie mięciutka. Daje bardzo fajny kolor, bardzo mieniący się i jest bardzo nawilżająca i ślicznie pachnie. Ma taki słodki zapach um, jagodowych cukierków, z czymś takim mi się kojarzy. E, I tusz do rzęs, który też był w gazecie. Ja go mam i szału nie ma, szczerze mówiąc. To jest taka zwykła, standardowa szczoteczka. Zwykła, przezwykła. Tusz nie robi żadnego szału w sumie. Także no, nic specjalnego, niestety. Okej, dwie rzeczy z jednej z moich ulubionych firm. The Sanctuary. Sanctuary, Sanctuary Spa Covent Garden. Pierwsza rzecz to jest spray, taki suchy olejek nawilżający do ciała. Ja lubię w ogóle zapach, jest... Te kosmetyki... Essie, wyjdź stamtąd!
E, one mają swój specyficzny zapach, te kosmetyki, natomiast ja bardzo lubię ten zapach. Więc ten olejek, ja go noszę cały czas w torebce. Jeżeli widzę, że coś się dzieje ze skórą, że zaczyna być sucha, to po prostu troszeczkę sobie spryskam tą skórę i od razu, od razu jest nawilżona. Także bardzo, bardzo fajne i nie zostawia żadnej tłustej warstwy, absolutnie żadnej. Lekką poświatę, więc ta skóra wygląda ładnie i zdrowo. I druga rzecz z Sanctuary to jest scrub, peeling do ciała. Bardzo przyjemny, bardzo delikatny, acz skuteczny, więc serdecznie na lato polecam, ponieważ nie drażni skóry, nie jest taki ostry, mocny, bardzo, także krzywdy sobie tym nie zrobimy. A, jeszcze dwie rzeczy, które były w gazetach. Mały taki kremik Balance Me. Oni się chwalą, że to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych składników. To jest krem nawilżający, ja go jeszcze nawet nie otwierałam, także nie wiem. Będę go próbować. Mm, oraz krem do rąk um, Neal's Yard Remedies uh, Geranium and Orange. Ma bardzo specyficzny <laughs> zapach e, takich eko-kosmetyków, mm, taki ziołowy, niesamowicie ziołowy zapach. Mm, jest dość ciężki, dość tłusty, y, natomiast bardzo fajnie, y, głęboko nawilża, ale to raczej na noc. E, kolejna rzecz, e, z czego jestem bardzo zadowolona. To jest e, Creamy Petroleum Jelly with Vitamin E. I co to, co to jest? To jest w zasadzie wazelina e, w postaci kremu. E, czyli nie jest taka tłusta, zbita, tylko jest jakby w postaci balsamu, kremu. I jest, o, super to jest. Do mojej suchej skóry to jest po prostu magia. I żałuję, że nie kupiłam em, większej ilości opakowań, bo, była, bo to było tylko po funciaka. Także żałuję, że nie kupiłam więcej yy, i na pewno przy najbliższej okazji, yy, okazji zakupię więcej. Chociaż ledwo, ledwo się moja waliza zmieściła w ramy yy, kilogramowe Lufthansy, ale dałam radę. <laughs> I ostatnia rzecz yy, kosmetyczna. To jest balsam po opalaniu Nikki Beach. To jest firma generalnie szwajcarska. On się tak, tak śmiesznie wygląda. Jest bardzo wodnisty. Pachnie kokosowo-ziołowo. Trochę taki dziwny ten zapach jest, szczerze mówiąc. Natomiast bardzo fajne mm, uczucie chłodzenia nadaje. I faktycznie ta skóra jest mniej napięta po opalaniu. E, Ma to też przedłużać e, opaleniznę, jakby ją e, uwydatniać bardziej. No, tego jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć, ale ogólnie rzecz biorąc um, uczucie posmarowanego ciała tym po opalaniu jest bardzo, bardzo przyjemne. I teraz jeszcze taka mała, taki gadżecik. To jest ponoć tam hit. Co to jest? To się nazywa Bagee.
I to jest takie gumowe coś, co można przyczepić do kluczy. Ale co, do czego to jest? E, to jest generalnie rzecz, która ma promować em, powtórne e, używanie torebek plastikowych, ponieważ tutaj wsadzamy sobie e, plastikową torebkę, reklamówkę, którą nam dają w sklepie i nosimy ją, nosimy to, nie wiem, przy kluczach czy przy, przy czymkolwiek. Zajmuje to mniej miejsca, ta torba się nam nie, nie wala po, e, po naszej torebce. No i po prostu jest to taka, taki ekologiczny e, gadżecik. Kurczę, zapomniałam. Jeszcze jedna rzecz. E, kupiłam też e, dwa ciuszki. Jeden mam już w szafie, bo zapomniałam. Tamten to jest płaszcz e, na jesień, brązowy, taki czekoladowy z Zary. Natomiast tutaj z Topshop... E, Topshop? Nie, Cotton Club, przepraszam. Z Cotton Club taka marynarska sukienka. Krótka, z kieszeniami, granatowo-biała ze złotymi guziczkami. Bardzo, bardzo mi się podoba. I to by było, moi kochani, na tyle. Eee, bardzo się cieszę z moich zakupów. <laughs> Eee, mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik. Eee, I w takim razie do następnego razu. Cześć! I zapomniałam dodać, że kupiłam sobie jeszcze zegarek na silikonowym e, paseczku. Zwykły, duży, biały e, zegarek, e, bo mój e, się rozwalił niestety. E, także jeszcze to. <laughs>